Siema, witajcie w kolejnym gniocie. Dzisiaj jest wjazd na bazę do widza. Tutaj pokażę wam całą jego hodowlę. On też coś wam opowie o niej. Także zaczynając. Posiada tutaj gąsiora, dwa gąsiory i gęsi, które uciekają, bo no po prostu się boją. Powiedz mi proszę, ile masz kur?
Kurniosek w tej chwili mam 23.
A ile masz kogutów?
4.
4 koguty.
Albo 5, już nie pamiętam.
Albo 5, dobrze. Czy zgadzasz się z młodymi?
Zależy, czy z młodymi, czy dorosłe. No to z młodymi 6, bo...
Czy zgadzasz się, żebym pokazał kurnik?
Zgadzam.
To dobrze, bo i tak bym wszedł. Ha! Tak. Powiedzmy szczerze, to jest kura ode mnie. I ona jest na różyczkowym. To jest cud. Po pierwsze, ja go znam, tego pana. O! Zabije się. Taki tu jest syf teraz, jak pada. Czekajcie chwilę, tylko czapkę sobie ubiorę. Trzymaj. No, także ta kura, co widzieliście przed chwilą czarna, ona znosi zielone jajo, była z mojego jaja.
Właśnie nie wiemy, jak się to stało, bo u niego był zwykły kogut i zwykłe kury nioski.
Dokładnie. Tak, to też jest kogut ode mnie. Taki na różyczkowym. Także co? Myślę, że teraz możemy przejść do kurnika i...
Jeszcze kacz.
Aha, dobrze powiedział. No, ma kaczki. Dwie. To są kaczuszki. Bardzo piękne. To mi się najbardziej ta kaczka podoba. Tylko też jest taka, że strachliwa i ucieka. Niestety. Tu jest druga, którą zaraz wpuścimy. Tutaj. Żeby sobie mogła iść tam do swoich. No idź. No. Także co, myślę, że teraz możemy przejść do kurnika i widzimy się w kurniku. Dobra, jesteśmy w kurniku. To więc tak. Kurnik został niedawno przerobiony. Kolega postara się wysłać zdjęcie, tak?
Tak, to jak był stary, jak inaczej wyglądał.
Dokładnie. Tak, a więc tak. Tak z daleka pokazując. Wejście dla kur, nie wiem po co, ale może być. Grzędy myślę, że wystarczająco. Na pewno dla tych 20 paru osobników. Karmidło 5 kilo. Poidło 5 litrów.
Wody nie ma, bo mają na polu.
Tak, dokładnie.
Paszę to samo też jest na polu.
Tak. Co dalej? Są gniazda. To też zaraz pokażemy. Są przepiórki, to też zaraz omówimy. Także nie martwcie się. Więc zaczynając tak, od grzęd. Nowo co zrobione. Ile temu? Miesiąc?
Mniej.
Mniej niż miesiąc temu. Spisują się. Myślę, że jest luks. Dalej. Tutaj jest pierwsze gniazdo, to jest dla kaczek i gęsi.
I gęsi.
Super się sprawdza, polecam. Na lęgi szczególnie. Przechodząc dalej, gniazda. Gniazda są też świeżo co zrobione. Widać, że się sprawdzają. Parę jaj jest tutaj, o. Widać świeżo co zniesione jajo. Ładne. Zielone nawet jest. No. Te gniazda są zamykane, ponieważ siedzą tu razem gęsi i one wyjadały te jaja i było dużo strat. Także jest zrobione takie coś i wtedy gęsi nie wyjedzą tych jaj. Ale też są zbierane na bieżąco, więc po nagraniu gniota zbieramy jaja. Tak?
Dokładnie.
Przechodząc dalej, są przepiórki. Tak, otwórz. Różne rasy. Tutaj są jaja niepozbierane. Tu jest lawendowa, to jest szczególna rasa. On właśnie zbiera jaja. No zbierz te jaja. Tak.
Za chwilę tutaj będę sprzątał u nich, także
Tak, też w poniedziałek.
w poniedziałek albo za chwilę, może jeszcze jak mi się...
Wszystko sprząta razem najczęściej, ale czasami jak mu się nudzi.
I tu jest sprzątane co tydzień i proszę zobaczyć właśnie, jakie przepiórki robią syf.
Dokładnie.
Tydzień temu było w sobotę sprzątane.
I to tylko 5 przepiórek.
3 przepiórki.
Jak 3? A, przepraszam, bo nie ma koguta. No tak.
Tu są jajka.
Takie są jaja przepiórcze.
Jeżeli by ktoś był chętny, to sprzedam.
Tak, z mojej hodowli będzie do sprzedania. Kolega też oferuje, ale to niewielkie ilości. Także co, myślę, że z kurnika to będzie tyle. Jeszcze powiedz, co ile sprzątasz kurnik, bo masz gęsi i kaczki, ludzie ciekawi pewnie są.
Kurnik sprzątam jak zawsze w okresie zimowym raz w tygodniu, czyli w soboty praktycznie to wypada, ale dzisiaj nie miałem za bardzo, za bardzo czasu i będzie sprzątane w poniedziałek po nowym roku.
Mhm.
A w sezonie letnim co 2 tygodnie, czasem może gdzieś tak się uda w środku tygodnia posprzątać, to szybciej jest sprzątane.
Mhm. No to dobrze. To co, widzimy się na wybiegu i zobaczymy, co tam jeszcze nam opowie. Także zaraz się widzimy.
Teraz ogólnie właściciel kanału dał mi telefon, żeby coś wam opowiedzieć o tej hodowli.
Dałem mu wolną rękę.
Także dokładnie. Ja drób, ogólnie kury hoduję teraz już będzie blisko 3,5 roku. No i hodowałem kury ozdobne, kury nioski. Hodowałem jakoś tam 2 lata temu, może troszkę mniej. Hodowałem kury rasowe, ale tutaj w tym błocie, jak są teraz jeszcze gęsi, kaczki, to kury ozdobne to nie są dobre, jak jest błoto. Tylko kurki ozdobne to takie, żeby sobie chodziły po wolnym wybiegu, że tak powiem. Nie opłaca się po prostu kur ozdobnych, bo dość, że to nie znosi jaj tyle, ile zwykła taka kurka, jak tutaj można zobaczyć. To jeszcze właśnie w takim błocie, jak są białe kury, to jeszcze jak silki, to się właśnie polepią tym błotem i wyglądają po prostu brzydko. Są tutaj kurki również takie miksy, które znoszą zielone jajka, takie jak ta. Jest to kura, teraz już będzie miała 1,5 roku na wiosnę. Z lęgów, z pierwszych moich lęgów. Z pierwszych moich lęgów. Kaczki, jeżeli chodzi o kaczki, to kaczki hoduję drugi rok teraz będzie. I miałem na początku 5 kaczek, później się to troszkę porozmnażało. I te kaczki, które są aktualnie u farmera, to są właśnie z moich jaj. Jeżeli chodzi o gęsi, gęsi hoduję też tak samo będzie jak z kaczkami 2 lata. I hodowałem na początku, miałem dwa gąsiory Landes. Hodowałem dwa gąsiory. No nie byłem jeszcze tego świadomy, bo się nie znałem tak na gęsiach i hodowałem dwa gąsiory Landes, takie jak te dwie, co idą za tym dużym kawalerem. To już jest gąsior 3-4-letni już będzie, to już jest bardzo stary gąsior. Ale jeszcze myślę, że jak to tak powiem, sezon oblata. Mam nadzieję. No i tutaj to pierwsze gąsior, drugie to w środku jest gęś i tam ostatnie to jest gąsior również.
Tylko że mu wcisnęli dwie gęsi na początku, bo się nie znał.
No właśnie, pierwsze miało być też dwie gęsi, a z tymi gęśmi to jest ciężko. No.
Kogutek to jest z jaja, ten tutaj to jest z jaja farmera. O, można zobaczyć, jak pieje. Tutaj jest kurka tęczanka. Tutaj zwykłe nioski, rosy. Tutaj Sussex. Tutaj jest kogutek z lęgów, również tegorocznych, ładny. Kogut liliput. Właśnie, mam również liliputki, parkę liliputek. Tutaj jest ten kogucik i tam jest kurka, nie wiem, widać ją, widać. I to jest kurka. Jeżeli chodzi o nieśność teraz, to na 23, no dobra, na 22 kury, bo jedna się nie niesie, bo jeszcze wodzi kurczaki, to na 22 kurki teraz jest dość słabo, bo 10, czasem 5 jaj dziennie jest. No ale sezon zimowy i teraz kurki miały, można powiedzieć, przerwę.
Odpoczynek.
Odpoczynek od jajek, ale mam nadzieję, że na wiosnę zaczną, bo inkubacja będzie szła pełną parą. Jest zakupiony nowy inkubator, jeszcze tutaj z farmerem będziemy działać. Będziemy wykluwać i później może będziemy sprzedawać.
Nagram.
Na pewno będą nagrane filmy na moim kanale, jak i na farmera. No
No ja wam wkleję tam zdjęcie nazwy kanału jego.
i tutaj właśnie jest ta kurka, co mówiłem, że się na razie nie niesie, bo wodzi te kurczaki jeszcze. To czarne, co tam widzicie, przybliżę wam. To jest taki miks liliputki, a resztę to są, tam jeszcze jest trzy kurki. No i co tu więcej opowiadać? Taka kura, no, potrzebuje dużego, można powiedzieć, wybiegu. No bo tutaj, jak widzicie, u mnie mają wybieg duży, bo mają aż tam za ten wiatrak jest wybieg. I jeszcze wypuszczam je też tutaj, jak możecie zauważyć. Jest tutaj, <clears throat> przepraszam, jest tutaj również budka, w której na wiosnę i w lato są trzymane kaczki i gęsi. Także kurki tutaj mają duży wybieg. No i co więcej opowiadać? Chyba tyle.
Po co tak zrobiłeś?
<laughs> Nie wiem, bo ty tak robiłeś.
<laughs> Ale to na przejście.
Dobra, dobra.
Zaraz jeszcze ten.
Co jeszcze?
No także jakbyście się dziwili, że mam zwykłe takie buty, to po prostu nie brałem gumiaków. Proponował mi kolega, ale mieliśmy tylko nagrać, ale widzicie, jak to wyszło. Także widzicie, on ma dużą hodowlę. No ja niestety...
Dużą jak dużą. Duża hodowla to jakby było 100 kur ponad.
No.
Także ten kogut jest dość podobny do tego koguta, co on wcześniej miał. Nie wiem, czy pamiętacie, taki biały był. Tylko troszkę krótszy ogon miał.
Nie, jeszcze nie miałem kanału, żeby wam pokazać, ale jak nie zapomnę, to też wkleję wam zdjęcie takiego koguta. Mojego starszego koguta, co miałem, wam wkleję zdjęcie.
Tutaj w mojej hodowli również dominują, pokaż, że większość to jest kur ros jedynek, czyli tych rudych.
I no, rude, czerwone.
Rude, czerwone, jak zwał, tak zwał, różnie ludzie mówią. No i właśnie widać, że tu większość dominuje tych kurek rosy jedynki, to się tak prawidłowo nazywa. Jeżeli chodzi o gąsiora, to mi się wydaje, że to jest jakiś miks z landesem, bo on troszkę ma czarnych przebarwień.
Tak, szczególnie tutaj na szyi.
Proszę zobaczyć, tutaj koguty się teraz bić zaczęły, bo ten jarząbiaty skoczył na kurę.
O hierarchię. Hierarchię chcą.
Jeżeli chodzi o kaczki, to kaczki to są francuskie, zimowe.
Jak zwał, tak zwał. No i co tu tyle opowiadać? No jakbym miał tyle miejsca, co ma tutaj, to myślę, że też bym tak miał taką hodowlę, ale no niestety nie mam tyle miejsca. Sami wiecie.
Tam jeszcze pokaż tam jak jest teraz tutaj. Jak chodzi ta kura, tam nie wiem czy widać.
Już pokazuję.
To tutaj troszkę bardziej bliżej do nas będzie postawiona koziarnia.
Oto. Tak, będą kozy.
I będzie woliera taka duża. I jeszcze jeden kurnik na kurki ozdobne.
Tak, na pewno jak ten pomysł wypali, to na pewno nagram gniota z dojenia kóz. Ale to jeszcze dużo czasu jest.
W mojej hodowli również były owce, ale już teraz
Wysprzedane, nie opłaca się hodować.
nie opłaca się hodować owiec moim zdaniem, bo i tak tylko do nich dopłacaliśmy za weterynarza i różne takie pierdoły.
No właśnie.
A one praktycznie tylko chodziły i jadły, więc owiec już nie ma.
No. Może kiedyś się pojawią, to już nie ode mnie zależy. Także myślę, że to na tyle, tak?
Tak.
No. Także co? Myślę, że to na tyle z pokazywania hodowli hodowcy kur, tak się nazywa kanał. Link będziecie mieli do niego w opisie.
Jeszcze jak będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, przejdziemy do takiej dużej stajni i przewieziemy się ciągnikami.
Tak. Dokładnie będzie opis ciągników. Ale to piszcie w komentarzach. Ja każdy komentarz przeczytam. Polajkuję. Także co? Myślę, że to na tyle. Widzimy się w kolejnym gniocie. Cześć.